Okej, więc Zeus relaksuje się na Olimpie po zrobieniu całej masy gówniaków ze śmiertelniczkami i chyba usłyszał jakąś plotkę o tym, że wszyscy na ziemi są zjebani, więc mówi, to nie może być prawda, może przybiorę śmiertelną formę i dowiem się, kto rozsiewa takie plotki. Więc Zeus staje się śmiertelnikiem na trochę i cudem nie bzyka żadnych gorących lasek, gdy to robi. Widzicie, myślę, że to było w dawnych czasach, zanim Zeus miał czas, aby rozwinąć swoje potężne pragnienie pośladków, zamiast tego chodzi dookoła i woła: hej chłopaki, czy wy wszyscy jesteście takimi dupkami? I wszyscy odpowiadają, tak, naprawdę jesteśmy. A Zeus na to, cholera, naprawdę? A oni na to, tak, i ci to teraz udowodnimy. Będziemy się nawzajem gwałcić i mordować. Znowu i znowu i znowu i znowu. A to ja sobie pójdę. Nie przeszkadzajcie sobie. W końcu dociera do królestwa tego kolesia Liakona, który jest królem gówna bycia nieprzyjemnym. Według mitologii greckiej Likaon był synem Pelagazosa, który jest powszechnie uważany za przodka Pelcagijczyków, najwcześniejszych mieszkańców Grecji. Według jednej z wersji mitu matka Lyakona była Meliboa, podczas gdy inni twierdzą, że jego matką była Cylene. Mówi się, że obie postacie były nimfami. Meliboa była Oceanidą, czyli córką Oceanusa, a Cylene Oread, czyli nimfą górską, które zamieszkiwały górę Cylene, górę na Peloponezie. Sugerowano, że Meliboa i Cylene mogły być w rzeczywistości tą samą postacią. Trzecia wersja mitu sugeruje, że matką Lyakona była Deianeira, której ojciec, nawiasem mówiąc, również nazywał się Lykaon. Mówi się, że Liakon miał wiele żon i dzięki nim spłodził liczne potomstwo. Ogólnie mówi się, że Liakon spłodził aż pięćdziesiąt synów. Niemniej jednak różne źródła różnią się co do ich liczby, a także imion. W czasach Likaona region Arkadii był znany jako Pelasgia, na cześć jego założyciela Pelasagosa. Nazwa regionu została zamieniona dopiero później na Arkadia na cześć Arkasa, który był wnukiem Liakona. Arkas był synem Kalisto, córki Liakona. Na przykład jedna z wersji głosi, że Zeus przybrał postać Artemidy, aby uwieść Kalisto. Kiedy jej ciąża została ujawniona, Kalisto naturalnie zrzuciła winę na Artemidę. Bogini wcale nie była z tego zadowolona i zamieniła ją w niedźwiedzia. W innej wersji to zazdrosna żona Zeusa, Hera, przemieniła Kalisto w niedźwiedzia po tym, jak dowiedziała się o tym, co zrobił jej mąż. Bogini następnie przekonała Artemida do zastrzelenia niedźwiedzia. Po śmierci Kalisto Hermes został wysłany przez Zeusa, aby odzyskać Arkasa z łona Kalisto, a dziecko zostało przekazane nimfie Mai do wychowania. W przeciwieństwie do swojej córki Kalisto, której upadek był konsekwencją kaprysu tak charakterystycznego dla starożytnych greckich bogów, upadek Liakona był wynikiem jego własnych działań. Podobnie jak w przypadku mitu o Kalisto i wielu innych mitów greckich, istnieje kilka wariantów historii Liakona. Najbardziej znaną wersją tego mitu można znaleźć w Metamorfozach Owidiusza. A propos metamorfoz, Zeus w końcu wbija do sali tronowej Liakona. Wiesz, że jest tu teraz Bóg? Nie mówiąc, że to ja czy coś, ale wiesz, on jest przynajmniej moim dobrym przyjacielem. Mruk, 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 mruk. Więc Likaon jest jak, jestem pewien, że nie jesteś Bogiem, koleś. Zobacz, jak to udowodnię. Hej chłopaki, zabijcie mojego syna we śnie, ugotujcie też kilku innych kolesi i podajcie ich temu kolesiowi. Poważnie, to będzie świetne.
Więc oczywiście Zeus natychmiast ma dość tych bzdur i wysadza wszystkich w powietrze piorunem. A Likaon wrzeszczy: gówno, kurwa, gówno, pierdolę, chuj, gówno, czas stąd spierdalać. Tylko teraz nagle jest wilkiem i zamiast uciekać, zabija wszystkie swoje owce i owce wszystkich innych i prawdopodobnie także grupę ludzi, zasadniczo utrzymując ten sam poziom bycia dupkiem, którego trzymał się przez całe swoje życie. Grrr. Zabije wszystkich ludzi. A inni bogowie są jak: czekaj, to będzie nas wtedy czcił. A Zeus na to: luzik, zrobię nowych ludzi, będą mniej zjebani. Chłopaki, wiecie, która jest godzina? Jest godzina piorunów, więc podnosi swoje pioruny i ma zamiar zamienić ziemię w elektryczny karnawał morderstw, kiedy jest jeden problem. Ciepło wszystkiego płonącego naraz może podpalić Olimp, więc kur... Odkłada swoje błyskawice i postanawia prawdopodobnie nie mordować wszystkich, więc wynik tego jest taki, że Likaon został słodkim wilkiem na zawsze, a świat nie został zniszczony. To zasadniczo tyle. To dosłownie jest historia powstania likantropizmu, czyli wilkołactwa. Ale wiem, że jesteście spragnieni pigułek jak dzik agrestu, więc jeśli macie pomysł na następną pigułkę, piszcie. Oraz jaki jest morał z tego mitu. Do widzenia.